Twój ascendent wpływa na to, jak chcesz być postrzegany, na to, czym pragniesz się wyróżniać. Jest to Twoje pierwsze wrażenie. Twój ascendent ma też wpływ na to, jak odbierasz świat i na Twoje podejście do życia. Czasami może też on mieć związek z Twoim wyglądem zewnętrznym. I właśnie o tym będę mówiła w tym filmie. Twój ascendent to znak zodiaku, który w momencie, w którym wziąłeś swój pierwszy oddech, wznosił się na wschodnim horyzoncie. Żeby poznać swój ascendent, musisz znać dokładną godzinę urodzenia, bo ascendent zmienia się co około godzinę, czyli potrzebujesz dokładną datę, miejsce i godzinę urodzenia. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jaki znak zodiaku masz w ascendencie, to na dole masz podlinkowaną stronę, gdzie możesz to sprawdzić. Jeżeli film Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj. No to zaczynamy. Jeżeli Twój ascendent znajduje się w bliźniętach, jesteś osobą bardzo towarzyską. Uwielbiasz mówić, cechuje Cię gadulstwo i szybkość reakcji. Komunikacja to dla Ciebie coś niezwykle ważnego. Lubisz mówić, lubisz dzielić się pomysłami, lubisz przebywać wśród ludzi w miejscu, gdzie ciągle coś się dzieje. Lubisz też żartować, cechuje Cię taka beztroska energia. Potrafisz łatwo nawiązywać kontakty. Masz naturalny talent do przemawiania, do mówienia, ale też do pisania. Masz niesamowitą siłę perswazji. Analizujesz świat, biorąc pod uwagę wszystkie punkty widzenia. Doszukujesz się sprzeczności i paradoksów. Jesteś bardzo aktywny mentalnie i lubisz robić kilka rzeczy naraz, przez co możesz mieć problemy ze skupieniem się na jednej rzeczy. I też problemy z podjęciem decyzji. Bywasz temperamentny i nerwowy. Cechuje cię żądza wiedzy, duch przygody. Ciągle chcesz się czegoś nowego dowiedzieć, poznać nowych ludzi, coś nowego zobaczyć. Czasami, ale nie zawsze, ascendent ma też wpływ na nasz wygląd zewnętrzny. Bliźnięta rządzą rękami i dłońmi, więc możesz być wyjątkowo ekspresywny, możesz też chcieć pokazywać swoje dłonie albo w jakiś sposób je uwydatniać. Osoby z ascendentem w bliźniętach mogą też wyglądać wyjątkowo młodo. Jeśli chodzi o ich styl, to będzie on nietypowy i będzie się ciągle zmieniał. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę i zapraszam Cię też do zasubskrybowania. Do następnego. Cześć!
Of course I feel too much. I'm a universe of exploding stars.